Cześć, siema, witajcie na mojej drugiej misji. Dzisiaj do przejścia jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. Mamy godzinę siódmą dwadzieścia. Myślę, że cała trasa zajmie około siedmiu, może maksymalnie ośmiu godzin. Standardowo na trasie kilka e, stopów. Pierwszy będzie za jakieś trzy kilometry. E, tam rozłożę mapę, pokażę, jaka ta trasa dzisiaj będzie. E, ostatnimi dniami było bardzo gorąco, natomiast dzisiaj pogoda się fajnie odwróciła. Mamy chmury, w tym momencie pada trochę deszczyk. Z tego co patrzyłem na prognozę, w ciągu dnia ma się trochę rozpogodzić, więc jest szansa na słoneczko. I co? Lecimy. Do za chwilę. No i zaczynamy. Jest pierwszy punkt mojej podróży. Skałki, Piekiełko Niekłańskie. Pierwszy raz tutaj jestem. Fajne skałeczki. Zaraz rozłożę mapę i pokażę trasę, ale chwilę sobie tutaj pochodzę, bo jest fajnie. O. Tadam. Nie no, spoko. Skałki jak się patrzy. Dobra, zaraz znajdę jakieś miejsce, żeby się rozłożyć z tym moim dziadostwem. Szpejem, jak to niektórzy mówią. O, tu jak ładnie. Ja pierniczę. Stół się wywrócił. Elegancko. Bomba.
Zostaję do środy. <laughs> Ale jest ładnie, fajnie. Dobra. Zaraz wracam. No dobra. Plan na dzisiaj. W tym momencie jesteśmy tutaj. Piekiełko Niekłańskie. Kolejny punkt. Źródło rzeki Kamiennej. Następnie Altana. Najwyższy szczyt województwa mazowieckiego. Źródło Bernatki. I powrót do Skarżyska mm, przez Zalew Bernatka. I to będzie dzisiejsza moja trasa. Więc zapowiada się ciekawie, biorąc pod uwagę, jakie ja mam tutaj kurde widoki. Normalnie można sobie krzywdę nawet zrobić. Tam jest dosyć wysoko. <laughs> Ale jest fajnie. No dobra. Lecę dalej. Jak będzie coś ciekawego, to oczywiście wam pokażę. Schodzę tam. Ale wypas. Mega. A teraz jesteśmy w schronisku sympozyjnym. Można by się tu skitrać faktycznie. Skałki, skałki, wszędzie skałki. Jeszcze więcej skałek? Dziwne.
No spoko. Fajnie. O kurde. Grzybów pełno, nikt nie zbiera. Ślimaki żrą. Wyszedłem do jakiejś cywilizacji, do ścieżki. Nawet tu jest kawałek asfaltu. Co dziwne, w środku lasu. Ale wyszedłem, bo w lesie to jest strasznie mokro. Już mam do kolana mam mokre spodnie. Ale idę dalej. Kolejny punkt wycieczki, drogie dzieci. Źródło rzeki Kamiennej. Za jakieś dwa trzy kilometry. A więc do zobaczenia za chwilę. Mokro mi, mokro mi. Właśnie nadłożyłem jakieś trzy kilometry trasy. Stwierdziłem, że sobie trochę skrócę. Skrócę. I przejdę trochę lasem do źródła Kamiennej. Ale tak jest mokro, takie są bagna, że no nie dałem rady. I musiałem się wrócić. I trzy kilometry mniej więcej w plecy. No nic. To nie wyszło. Lecę dalej. Mam nadzieję, że teraz już bez nieprzyjemnych przygód. Co prawda buty by wytrzymały, ale spodnie mam już tak przemoczone, że to jest jakieś kino. Wystarczy na dzisiaj. A co ciekawe, chyba mamy kamienną. Co prawda nie źródło, ale kamienną. Rzeczka kamienna. No. Zobaczymy, jak to wygląda. Bagno. Bagno. Bagna. Jej! I tu. No dobra.
Idę ścieżką. Pierdziele. No i chyba jestem. Źródło rzeki Kamiennej. Tak. To ono, jestem w końcu. Zejdę sobie tędy. O, a co to? Proszę. Grzybki rosną. Nikt nie zbiera. O, tu jeszcze jeden malutki. I tam jeszcze jeden. Normalnie na grzyby chodzić. Nie ma komu, nie ma komu. No dobra. Jest i źródełko, jest i tabliczka. Źródła rzeki Kamiennej, Białystok, mającej długość sto pięćdziesiąt sześć kilometrów, która swoimi wodami zasila rzekę Wisłę, zdążającą ku Morzu Bałtyckiemu. No i jesteśmy. O, fuck. I bym wpadł do rzeki. No jak wybija? Płynie sobie rzeczka. Elegancko. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba. A jeszcze przejdę się tam, zobaczyć kawałek. Jak sobie dalej płynie rzeczka. O, jak ładnie. Płynie sobie rzeczka. Elegancko. No dobra. No to jest. Kolejny punkt na trasie mojej wycieczki odhaczony. Teraz, teraz chwila przerwy. Coś zjem, napiję się i lecę dalej. A więc następna będzie Altana. O, to już parę kilometrów przede mną. Zobaczymy, co się będzie działo na trasie. Jak będzie coś ciekawego, to standardowo coś Wam pewnie pokażę. A jak nie, to widzimy się, widzimy się na altanie. Narka. No dobra, podchodzę pod altanę już. Ale zobaczcie, jakie ładne drzewo. Normalnie pomnik przyrody. O, elegancko. I te huby. Świetnie to wygląda. Jest kolejny punkt mojej wycieczki. Altana. Najwyższy szczyt województwa mazowieckiego. Oszałamiające czterysta osiem metrów nad poziomem morza. No ale najwyższy szczyt Mazowieckiego jest. Jest i wieża obserwacyjna.
Przydałoby się na nią wejść. Tam musiałby być widok dopiero niesamowity. Ale niestety, niestety. Altana. Tadam! Jesteśmy czterysta osiem metrów nad poziomem morza. I jasne. No dobrze. Jest stoliczek. Jest ławeczka. Siadam na chwilę. Odpoczywam, zjem coś. I lecę dalej, bo jeszcze kupa drogi przede mną. Tak więc trzymajcie się i do zony niedługo. No i przedostatni punkt mojej dzisiejszej wyprawy. Źródło Bernatki. Nie wierzę. Ale jest suche. <laughs> Bernatka wyschła. Powiem wam, że byłem tutaj w tym roku. Nie wiem, to był maj, kwiecień, nie pamiętam. To było pełno wody. Tu był wodospadzik taki ładny, majestatyczny. Bardzo ładnie to wszystko wyglądało. A teraz tu jest susza. Tu jest susza. Tu jest koryto rzeczki Bernatki. O, je! Mamy. Jest i ono. Przeniosło się. <laughs> Przeniosło się teraz tutaj. No dobra. No szkoda, bo tam bardzo ładnie ta woda wybijała. Było to bardzo ładnie widać. Tutaj jest to, no to trosz, troszkę mniejsze jest to, e, to źródełko, ale jest. Dobra. Kolejny punkt na dzisiejszej wyprawie odhaczony. Ja się szybko ogarnę, jakieś, jakieś picie, coś zjem i lecę dalej. Tam kawałek w dół przejdę, e, bo chcę wam coś pokazać. Mam nadzieję, że będzie to fajnie widać, bo ostatnio jak byłem, to, e, to bardzo fajnie to wyglądało. Mam nadzieję, że teraz również będzie tak, e, tak fajnie to wyglądało. Więc e, szybkie picie, coś wsunę i za chwilę się widzimy. Cześć. Zobaczcie, jak bobry poogarniały drzewka. Bardzo ładnie.
A tam dalej jest tama, która spiętrza tą wodę. Świetnie to wygląda. Zaczyna się robić tutaj rozlewisko. Ale to jeszcze nie jest to, co chciałem wam pokazać. Niemniej jednak to już wygląda fajnie. No i tu mamy rozlewisko. A tu jest bobrza tama. Nie wiem, czy będzie ją dobrze widać. Która właśnie spiętrza tą wodę. To wygląda bardzo fajnie. Sobie boberki zrobiły tamę. Nie wiem, czy to widać dobrze, czy nie widać dobrze. No dobra, a tam sobie płynie dalej Bernatka. A teraz idę jeszcze w jedno miejsce. I tam myślę, że będzie jeszcze lepiej to wyglądało. No i tu jest kolejne rozlewisko. Dużo większe. Ale widzę, że porosło trochę trawy i już nie robi takiego efektu, bo jak byłem tutaj parę miesięcy temu, to tej trawy tutaj nie było. Naprawdę bardzo fajnie to wyglądało. O, tu woda się przelewa dziurą. Też spoko. O, pełno wody. Pełno wody. Tam nie ma jak przejść dalej. No nic, trudno. Na pewno lepiej to wygląda na żywo niż, niż na kamerce. E, dobra. Idę dalej. E, ostatni punkt wycieczki przede mną. Zalew Bernatka. I to będzie finito na dzień dzisiejszy. Za mną jest dwadzieścia dwa kilometry w nogach. Jakoś super zmęczony nie jestem. Natomiast troszkę czuję to zmęczenie. Zobaczymy. Tam jeszcze mi zostało z pięć sześć kilometrów. Może trochę więcej. No dobra, teraz muszę się cofnąć, bo tu wszystko jest pozalewane. Wszędzie są mokradła. Sobie płynie ta rzeczka. I co?
I widzimy się za, za chwilę. To cześć. Koniec. Koniec mojej dzisiejszej podróży. Jestem nad zalewem Bernatka. Jestem zmęczony, ale szczęśliwy. Przeszedłem dzisiaj dwadzieścia osiem kilometrów. Ponad, przerzucone dwadzieścia osiem kilometrów. O, ale odrobiłem lekcję. Miękkie wkładki do butów. Stopy mnie już tak nie bolą. Plecak lżejszy, niecałe osiem kilogramów. Zrobiło to robotę. Tak więc zadowolony, ale zmęczony. I teraz jeszcze tylko do domu. Okej. No dobra, to co? To trzymajcie się i do następnego.